Agentko, jak sytuacja?
Wciąż szukamy, sir. Na razie ani śladu ciała.
Nikt nie przeżyłby czegoś takiego. Już po nim. No i dobrze. Przynajmniej jednego szaleńca mniej.
Sir, jeszcze jedna rzecz. Znaleźliśmy coś, gdy czyściliśmy naszą bazę z jego plików. Jeden z nich znajdował się tam już od ponad pięćdziesięciu lat.
Co to było?
Współrzędne, sir.
Współrzędne. Ale czego?
Sekretnej bazy badawczej. O najwyższym stopniu tajności. Ktoś zadał sobie wiele trudu, żeby ją ukryć.
O nie. Projekt Shadow.